siedemset pięćdziesiąt osiem, rezerwat Piaśnickie Łąki. Tu w Trzcinach jest rzeczka Piaśnica, a ja dalej po tej stronie niemieckiej jestem. To, co przed wojną była Rzesza, teraz jest pod moimi stopami. Kwiatu paproci nie znalazłem, ale jestem przed atomem, bo tutaj w Lubkowo ma być elektrownia atomowa. Całkowicie zmieni się krajobraz. Zniszczenia nie do odrobienia tych widoków. I gdzie podzieją się te szare czaple, siwe czaple, które takim tutaj multum się pojawiają. Rzeczka Piaśnica. A późną wiosną, początek czerwca, można tutaj znaleźć kosaćca syberyjskiego. No, uwielbiałbym. Może się zdarzy, że to się stanie jeszcze w tym roku. To tyle z niemieckiej strony rzeki Piaśnicy. Teraz poszukuję przejścia na plażę, do Dębek i dalej.